W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Tykocina, do kościoła Świętej Trójcy. Kościół parafialny pod wezwaniem Trójcy Przenajświętszej w Tykocinie oraz zespół klasztorny pomisjonarski został wzniesiony z fundacji hetmana Jana Klemensa Branickiego. Jest związany z twórczością Jana Henryka Klemma. Kościół powstał w dwóch etapach. Budowę rozpoczęto w roku 1742, a wieże powstały pod koniec roku 1748. Późnobarokowy kościół zamyka wschodnią ścianę dużego rynku w Tykocinie. Jest budowlą typu bazylikowego z okazałą elewacją frontową określaną jako fasada parawanowa. Charakterystycznie dla tego regionu pokryty jasnożółtym tynkiem glinkowym oraz czerwonym pokryciem dachowym. Po obu stronach elewacji frontowej znajdują się dwie wieże połączone z korpusem kościoła łukami i arkadami w kształcie półkolistych skrzydeł wykończonych w części dachowej misternie wykonanymi rzeźbami. Dziedziniec świątyni zamknięty jest od czoła żelaznym ogrodzeniem i bramą zdobioną popiersiami czterech ewangelistów. Trójnawowe wnętrze kościoła zdobią polichromie ścienne z 1749 roku, wykonane przez Sebastiana Eckensteina. Barokowo-rokokowy ołtarz główny z roku około 1750 jest pozłacany i bogato zdobiony. W bocznych nawach, znacznie mniejszych i wspartych na czterech potężnych filarach, znajduje się sześć ołtarzy, również polichromowanych i złoconych. Wszystkie obrazy w nawach bocznych namalowane zostały przez Szymona Czechowicza. Na ścianach po obu stronach wejścia dwa portrety małżonków Branickich, Jana Klemensa i Izabeli z Poniatowskich, autorstwa Augustyna Mirysa, nadwornego malarza Branickich.
Polichromie sklepień nawy głównej i naw bocznych są dziełem Władysława Drapiewskiego z lat 1910-1912, wykonanymi zgodnie z trendami malarstwa XVIII-wiecznego. Konfesjonały, bogato zdobiona ambona i chrzcielnica pochodzą z około 1750 roku. Nad kruchtą rozciąga się balkon chóralny z rokokowymi organami. Zbudowane one zostały około 1760 roku, podobnie jak towarzyszący kościołowi zespół klasztorny z fundacji Jana Klemensa Branickiego. Organy odrestaurowane zostały w latach 1997-1999. W kościele znajduje się kielich, którego papież Jan Paweł II używał w czasie mszy świętej podczas swojej pielgrzymki do Łomży w 1991 roku. Kielich od 2 kwietnia 2005 roku, czyli dnia śmierci papieża, jest używany przy odprawianiu mszy w największe uroczystości kościelne. Tuż za kościołem znajduje się plebania przeznaczona przez misjonarzy na seminarium duchowne, a obecnie plebanię parafii rzymskokatolickiej. Murowany z cegły na planie prostokąta, dwukondygnacyjny, nakryty czterospadowym dachem. Elewacje z podziałami ramowymi. Wewnątrz sklepienia kolebkowe i stropy płaskie. Spichlerz położony we wschodniej części zespołu. Zbudowany na rzucie litery L, murowany z kamienia i cegły, jednokondygnacyjny, nakryty dachem dwuspadowym i naczółkowym. Pomiędzy plebanią a spichlerzem murowana brama, przepruta otworami zamkniętymi łukiem koszykowym, nakryta czterospadowym daszkiem.
Krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję za uwagę i zapraszam do komentowania, lajkowania i subskrybowania mojego kanału. Jak również zapraszam na kolejny film.